Halo.
Halo, halo, Rafał.
Halo. No.
Gdzie ty kurwa jesteś?
W domu.
Jakie w domu?
No, w łóżku. Normalnie w domu.
Jakie w łóżku? No ty pojebany jesteś, wczoraj miałeś wypić w robocie, nie przyszedłeś, bo zaspałeś.
Normalne. No i? No.
Dzisiaj też? No chyba sobie żarty kurwa robisz, człowieku.
Dzisiaj też.
Co?
Świę... Święta mi się przeciągnęły.
Jakie święta ci się przeciągnę? Ja ci się przeciągnę. Jesteś zwolniony, kurwa. Jesteś zwolniony, rozumiesz?
<laughs> Ja jestem zwolniony.
W trybie natychmiastowym, dyscyplinarnym wypierdalam cię, rozumiesz to?
To ja szefa wypierdalam z tej funkcji. To ja decyduję, kto jest moim szefem. Od teraz ja. No.
Ty mnie zwalniasz, kurwa!
No oczywiście.
Tobie to już całkowicie to jajko chyba, kurwa, zaszkodziło.
Nie. Dam szefową, proszę, do telefonu. Da, da mi żonę, szef.
Kto? A po co, a po co ci moja żona do telefonu?
Żonę mi proszę dać. No, ja ją uświadomię, co szef robił w piątek ze Krzyśkiem w warsztacie tam, bo widziałem przez okienko, <laughs> jak szef klęczał przed Krzysiem. Krzysio miał spuszczone spodnie. Nie wiem, może bawiliście się, moi mili państwo, w jakąś rozgłośnię radiową, i, ale nie wiedziałem, że speaker radiowy cały mikrofon bierze do ust i go próbuje połknąć, także <laughs> ja mam wszystko nagrane, tam jest, no dziesięć minut filmu mam.
O czym ty mówisz?
Mogę to szefowej udostępnić, bo u szefa na telefonie się nie da otworzyć tego pewnie pliku. O, jak mi to szkoda jest. Ja pan...
Panie Ra...
Tak, no ja mam wszystko nagrane, tak.
Panie Rafale, panie Rafale, spokojnie rozwiążemy teraz, bo ja tylko tak żartowałem, wie pan wczoraj tu przecież prima aprilis.
Słucham, słucham szefunio złociutki. No, no mój drogi szefunio.
Panie Rafale, panie Rafale, proszę mnie posłuchać.
Tak? No ja... Mhm. Tak. Proszę, ja słucham, no. No, co tam? Szefunciu. Mm, słodziutki. No. Jaka propozycja?
Panie Rafale, proszę mnie posłuchać, rozwiążemy to na spokojnie.
Tak. Tak.
Kiedy pan będzie mógł przyjść do pracy?
Mhm. Jutro.
Świetnie, proszę pana, proszę sobie odpocząć spokojnie.
No, no.
Jutro zapraszam do pracy, proszę pana.
Mhm.
Ja jutro porozmawiamy, ma pan dwa dni wolnego, wczoraj i dzisiaj, tak, płatno oczywiście.
Super, płatne. Mhm.
Proszę pana, yy, proszę przyjść jutro do mnie yy, też, bo ja tam szykowałem dla pana podwyżkę.
Mhm.
Także, no, no, także no <laughs> spokojnie, także proszę nie brać sobie tego na poważnie.
Świetnie się składa, szefunciu. <laughs> No, no dobrze.
No, proszę, proszę, proszę sobie wypocząć.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Pa. No, taki szef to skarb, a skarby się zakopuje. Dobra.